Alegoria malarstwa. To, co ważne, odbywa się w głębi, za kotarą widoczne częściowo. Clio w sukni w kolorze gołębim, stroi skroń aureolą laurową. W jednej dłoni triumfalna fanfara, w drugiej tom starożytnej historii. Tak pozuje potomnym, a malarz prezentuje się nie mniej wytwornie. Wypaliły się świece Habsburgów pod solidnym flamandzkim sufitem. W świetle dnia szachownica z marmuru, mapa świeżych wolności i zwycięstw, a artysta sztalugi, taboret, pludry, beret, wycięte rękawy. Widzi w sztuce historii podporę oraz własny gościniec do sławy. Przez lat 300 kotara Vermeera jedwabnym lśnić światłu pozwoli, aż ją kupi doradca Hitlera i ukryje na 5 lat w sztolni soli. Tyle scena, a morału puenta, że malarstwo historii jest lustrem, że zdobyta raz wolność jest święta. Płótno artysty puste.